Dzisiaj dobry zostało dodane tak znowu rękawice Spidermana oraz nowe postacie. Wyglądają one, proszę bardzo, tak. Taki Spiderman i taki bez maski jakiś. Mamy tutaj też jakiegoś Spidermana <clears throat> 2099, aha, okej. Emotkę, kilofy chyba. <clears throat> Tak. I jakieś ładowanie. No, więc zaczynamy. O, tylko na Battle Royale sobie zmienimy. Solo. Okej. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podobają te rękawiczki i czy wam się podobały te stare. Zwiastun wyglądał tak. Aha. Ech. Dobrze, jesteśmy. Na mapie nic się nie zmieniło. Żadnych skrytek chyba nie ma. I ja znalazłem w sumie to z trzy takie rękawice. I wszystkie trzy leżały sobie po prostu tak na ziemi. Tutaj mamy jakiegoś żółwka tego. Pomachamy mu. Hejo. Co? Czego? Ej, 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 proszę pana. O nie. No nie wygramy tam jakiś spocuszek. Ach, o ty chamie. Dobra, muszę go zatłuc. Polećmy sobie może na Cytadelę gdzieś, gdzie nie ma ludzi. Bo będzie przypał, jak od razu zginiemy. No okej. Większość ludzi ominęła. Chyba Cytadelę. Nie wiem, czy ktoś w sumie to na nią poleci.
Nie no, chłop leci. I to ile? A i co tu się stało? Jakiś kurde boss? Ja o czymś nie wiem? O, chyba tak. Co to kurde wieczny z poprzedniego sezonu wrócił? Wieczny nie no. Chłop powrócił. Tylko żeby nie widać. O, patrzcie! Czy to są te rękawiczki? Tak! I ja pierdzielę, idziemy po nie. Tylko że tutaj też gdzieś sobie chłop wesoło jeździł. Jest. Patrzcie. Mamy je w ręku. Są one chłopca. Są one... Nie no, proszę nie. Błagam. Jest. On ma 100 kewa. On dostał. Ty, on dostał. Dobra, mamy go. Tak chłop chciał iść, że aż... No, coś mu nie wyszło. Proszę, nie chcę dostać snajpy, dzięki. No, nie można nim jakoś atakować, zabijać, ale zabawa jest dobra. Nie gadaj. Aha. Okej, przelutujmy sobie tutaj szybko, bo <laughs> jak widzicie, moja amunicja oraz sprzęt nie są bardzo dobre. Wręcz takie żałosne, bym powiedział. Kolejny redaj. Czy ja bym mógł... Może... Ej, tam są drony. Pójdźmy sobie tam. Dobra. Idealnie. A ja żeby się żyć. Myślałem, że biga pije. No teraz piję. <clears throat> Ej, tu biją się, zabili. Ale fascynująca bitwa.
Tak można zrobić, tak. Ej, co, gdzie ten chłop? Ej, gdzie ty żeś poszedł? Ej. Ej, zniknął. Gdzie? Gdzie? Tutaj? Nie? Tutaj? Czy wy to widzieliście? Ten chłop umie robić się niewidzialny. Tutaj? Nie? Nie, ale apteczka jest. O. Weźmy sobie nowe. Tak wyglądają one z bliska. Nie wiem, czemu to jest w zasadzie to jedna rękawiczka, a tutaj dwie. No, ale z jakiegoś powodu o kluczyk. Dobra, przyjmijmy sobie flagę. Więc to się nam przyda. Nie ma co gadać. Boss się pojawił tam na półpanę i tak. Nie no, ten chłop... Nie wiem, co się z nim stało. On jest jakiś chory. Okej, mamy sobie... No, to sobie weźmy, to sobie weźmy. A, właśnie. Da się też... Aha, nie o to chodziło, widzowie. No. O, właśnie. <clears throat> Macie poteczki. W sensie widzicie, nie macie. O, niebieska. A nie, nie niebieska. Przyciągać, albo widzicie chłopa z koroną, w sensie, który no zabił kogoś z koroną. No i sobie tam lutuje, nie widzi korony, w sensie nie zwraca uwagi na nią. A wy sobie podchodzicie lekko do przodu, namierzacie to i bierzecie. I uciekacie. Ej, czy da się tak latać na dronie? Halo?
Albo chyba nie. Dobra, polećmy sobie ludzi szukać. O, może sobie coś kupimy. O ile będzie coś ciekawego. Narkotyki się z pewnością przyda. Chłop. Ale kampa. Czy coś w ogóle opłaca nam się? Chyba nie. Weźmy sobie lepszy parkour. Kto tęskni za mieczami, zostawia łapkę w górę. Ty, chłop. Pa. Dwóch. Oni też mają te Spidermany. Ej, koledzy w nie wiem. Uhuhu. Ej, on ma koronkę. Pan. Jeszcze ktoś. Ale patrzcie, jakie to jest OP. O, o. Nie, wyjdź. O. Nie tak to miało wyglądać. O. On szykuje charge'a. On wie. O! Dobra, to jest jakiś sposób. Ej, to ty! Ty posłuchaj. No! Boże! Co tu się... Aha. Ale że te rolki są takie OP? Od kiedy? Okej, w gotowości. Nie.
Ty, rdzawy lord. Chłopie. Nie, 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 bo nas zgłoszą. A my bana nie chcemy dostać. Przepraszam was, widzowie, musiałem gdzieś pójść na bezładny brzeg sobie polecimy. Bo właśnie tutaj też jest pan zleceniodawca Spider-Gwen. Okej, dużo ludzi. Ej, ja jestem ciekawy, bo ja tylko ją widziałem tutaj, nie brałem nic od niej. Jestem ciekaw, czy ona nam może... Ja pierdzielę, ale ułom. No, nie wyszło. Tarcza Czarnego Rycerza pada jako jeden z pierwszych. O, to się przyda z pewnością. To również. Aha. Ta gra chyba nie chce, żebym wygrał na tym odcinku. Okienko. Paczuszka. Przeciągarka, tylko nie ta, której szukamy. I lecimy szukać tej prawidłowej. O, ho, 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 ho. Hej, kolego. Wiem, że tutaj siedzi. Pierdzieli. Gościu, uspokój się. Pyk, pyk. Ja pierdzielę. Co ten chłop odwala?
O, siema. O, jak ci leci? Ktoś tutaj. Ej, ten chłop udaje, że nigdy nie ma. Czy podmienia sobie? Nie? O nie. Gościu. Myślę, że ty... Dobra, padaj. Chwila przerwy. Ej, tu miałeś sporo matca. O, widzicie? Ona na dachu jest. Tak jak i moje splesze. O, i człowiek. Hops. Jest! No chyba cię coś boli. Dobra, jest odcinek, kupujemy. A gdzie ty jesteś? Wracaj tu. Jak ja teraz zginę. Zmarnuję tyle golda. Ej, gdzie ty jesteś? Kolego. A ty nadal jedziesz. Chodź tu. Gościu, padasz. Ty nie masz ze mną szans. Jestem za dobry w tą grę. Chodź tu. Nie. Nie uciekaj. Paliwo ci się skończy. Słyszysz? No chyba sobie żartujesz. Nie. O nie. No ja... Nie. Nie chce mi się. Nie chce mi się. Nie chce mi się. Boże. Serio, widzowie. Nie chce mi się. To już będzie ostatnia runda na dziś. Ta Spider-Gwen w ogóle sobie tam ceny niezłe ustawia, nie? To takie... No nie, no dobra, to by się akurat opłacało. Ale ten chłop ma lamę. Dobrze się tam bawi. A ten sobie spami.
O, ale dostał bomby po nim. A nie, bo on sobie ucieknie, bo ma Spidermana. Lata sobie na chillu. Chłopa ma. Aha, i niszczy się. To nieźle się chłop bawi. A tu boss jest, on jeszcze żyje. Jeśli ktoś ma zamiar grać, to nie radzę. W tym dniu, czyli pierwszym dniu od premiery właśnie tych rękawiczek, same spocuchy grają, więc nie polecam na razie. To jest za automat. Gościu, przestań. Chociaż nie, czekaj, muzyka jest spoko. <clears throat> Bum, bum w banana. O, i przestał. Co to jest? A, to to. Tym razem polećmy sobie. Dobra, niech to będzie już w miarę szybka runda. I polecimy sobie na, tak jak zresztą widzicie, rynek kowadła. Oho, czy to jest to? Zaznacz to! Nie, to nie to. Nara. Chłopca mi sparował z kopa na drzwi <clears throat> i zaczął do mnie naparzać z shotguna jak sąsiad z Ameryki. Dawaj to. To masz. Ops. Bunkierek, nic ciekawego. Skrzyneczka ze statkami czy czymś. Tak. O, apteka. Tego nam było trzeba.
Miam, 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 pyszna. Dobra. Jest tu jakiś kolega? Ej, taki... Pewnie, że jest. A jest też ktoś, kto się bawi w Spidermana. O, i niszczy pół chaty. Wiesz co, kolego, ja zaczekam, aż ci się zniszczy Spiderman. W sensie to coś. Nie, kolego. Daruj sobie. Bo to jest za OP. Gdzie on jest? O, tutaj. Panie kolego. O, jeszcze jeden. On chodzi chyba w tej... Wow. Ty, ej, ej, ej. No nie, ktoś tu chodzi. To słyszę. O, to odwalasz. Okej. Co się stało? Co się stało? Jaki kamper, ja. Nie, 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 nie chce mi się, serio, nie chce mi się grać. Jeszcze jedną rundę zrobię. Czy ten kolega jest jakiś spocony? Nie no, ej gościu, tak się nie robi. Chociaż w sumie to było całkiem niezłe. Ja pier...
Nie wiem, czemu takie bambiczki zawsze kupiłem sobie emotki, ale skinów to już nie. Na przykład jak ten kochany bambiczek. No, ten. P. No, mogę zadzwonić. Ale najpierw umrzesz. Tutaj spocuch. Tutaj niekoniecznie. O to nawet nie zapytam. To pojęcia zielonego nie mam. A czekaj, co on ma za kilof? A, jakiś, nie wiem. Co to za kilof? Co ci się, gościu, stało? Dobra, sił szaleństwa. Długo tam nie pożyjemy, ale z 2-3 minuty zawsze będziemy. Okej. W sumie nie jest źle. Broń jest. Kewik jest. Ile? No chyba nie. Dobra, w sumie to sobie kupię. O. Ktoś sobie lata. Ale nie na tym. Bo jakby inaczej. O, bije sobie tam kogoś. To się może przydać.
Macy może? Nie obraziłbym się. Chłop może? Tutaj by się obraził. Dobra. Leżysz. Ja też. Zostaw mnie. Ja! Nie! Jak on uciekł? Znerfili kanistry, no nie. Chyba nie. Kto nienawidzi bohaterek? Wszyscy. Spal się. No chyba nie. Dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Żegnam się z wami, cześć.